I wylądowaliśmy w Barcelonie. Szykujemy się wreszcie do prawdziwego zwiedzania Barcelony. Tup, tup, tup. Jesteśmy na czwartym piętrze bez windy. Zaczynamy od Casa Mila, czyli ostatniego cywilnego projektu Gaudiego, a później udamy się w kierunku Sagrady Familii. Bardzo ciekawe się zwiedzało, nie żałuję przyjścia tu. Na tej ulicy, tak samo jak w środku, były sześciokątne płytki. Weszliśmy sobie dzisiaj na darmową część Parku Güell, która znajduje się na takim wzniesieniu i mamy piękną panoramę Barcelony. A tam na dole przed nami, za tym ogrodzeniem, znajduje się część płatna parku. W Barcelonie się nieco ociepliło. Mamy początek kwietnia, a jest siedemnaście stopni, mimo że jest godzina dziesiąta. Idziemy do szpitala. I to nie byle jaki szpital, bo kompleks szpitalny wybudowany na początku dwudziestego wieku, który funkcjonował jako aktywny szpital aż do dwa tysiące dziewiątego roku i kilka lat temu został przekształcony w muzeum. Mógłbym być w takim szpitalu leczony. Ma też wcześniejszą historię, bo był szpitalem już od piętnastego wieku. Tak wyglądał tuż przed dużą przebudową na początku tysiąc dziewięćsetnych lat. A tak wygląda po rekonstrukcji.
Ulubiona część dla Filipa. Dotykanie wszystkiego, co popadnie.
Na początku budowali ten szpital. To było bardzo daleko do wszystkiego. Tu nie było żadnej infrastruktury. A tutaj zaczynali budować Sagradę w tym samym czasie. Więc mamy tu mnóstwo takich pawilonów po bokach. Tu jest jeden pawilon. Tam dalej jest jakiś kolejny. Tu na środku operację przeprowadzali. I po drugiej stronie jest tak samo. A tutaj jest zejście do tunelu, który łączył wszystkie te pawilony do góry. Ale gołębie są totalnie potulne.
To tak wygląda średniowieczna część Barcelony z wąskimi uliczkami. Dotarliśmy do parku Cytadeli. Tutaj jest ten budynek. Jest dzisiaj ciepły dzień, więc w tym parku jest mnóstwo ludzi.
Ale kartki są w drugą stronę. Jakie są słodkie.
Tak przybierają tymi małymi nóżkami.
No.
Ale super przy tym budynku jest tekstura drewna zrobiona z jakiejś chlebki. Dotarliśmy na plażę. Jesteśmy przed bazyliką w Barcelonie. Upolowaliśmy kota. To dotarliśmy pod Palau de la Música Catalana, gdzie za tydzień w zasadzie będziemy mieć pokaz flamenka. Dotarliśmy do ogrodów na górze Montjuic. Ale tu jest wspaniale! Tutaj na tej górze odbywały się też w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim letnie Igrzyska Olimpijskie. Tu się pewnie jakieś ceremonie odbywały, nie wiem. A tutaj jest designerska wieża telekomunikacyjna. Weszliśmy sobie w piątkowy, cieplutki dzień, więc zaraz rozpoczynamy nasz kolejny weekend zwiedzania i będziemy chodzić gotycką dzielnicą, wąskimi uliczkami starego miasta Barcelony. Są plakaty święta, które będzie dwudziestego czwartego kwietnia, gdzie będzie kwiatowo.
Bazylika.
A jest taka ścięta na górze. I tak jak w Poznaniu. Idziemy jeszcze do katedry. Dzisiaj idziemy do Parku Güell. Dwa dni temu zarezerwowaliśmy sobie bilety. Idziemy na pierwszą dostępną godzinę, czyli na dziewiątą trzydzieści. Zobaczymy, jakie będą tłumy. Jesteśmy trzy minuty przed otwarciem. Jesteśmy tu na placyku, jak na patelni.
Tam jest główne wejście do parku. A tutaj jest najsławniejsza salamandra. Ciekawa rzecz, na terenie parku znajduje się szkoła podstawowa. Aga upolowała kota. Ale tu się teraz ludzi pozbierało. Jak ktoś myślał, że jest tu dużo ludzi rano, to niech wróci o późniejszej godzinie. Wracamy do mieszkanka. Wczoraj przyjechali do nas Filip z Moniką i poszliśmy na pokaz flamenco Palau de la Música Catalana. A dzisiaj idziemy na górę Montjuic znowu z plaży, gdzie kolejką pojedziemy. To jest Filip. A tam jest Monika. <laughs> Palma z dziurą. Idziemy parkiem z kaktusami. Kaktus jak drzewo. A tutaj jest arena od korridy przerobiona na galerię handlową. Dzisiaj jesteśmy w kurtkach, bo skończyła się ładna pogoda. I idziemy na metro, pojechać do akwarium dzisiaj. W akwarium są poukrywane jajka wielkanocne i Aga wygrywa, bo znalazła tamte dwa.
Idziemy dzisiaj do Sagrady i mamy szczęście, bo dzisiaj ściągnęli obowiązek noszenia maseczek, więc można wejść na wieżę. Jak przyjechaliśmy, to wieże były zamknięte dla odwiedzających, a tak to mamy okazję je odwiedzić. Po czekaniu na wietrze, w tym kolejce, będziemy jechać windą w górę. Jesteśmy na wieży. Ale tu wieje. Wieża w trakcie budowy, jak widać. To jest ta nowa gwiazda, co w grudniu zeszłego roku dopiero ją stawiali. Tutaj są muszelki. Psuję ludziom zdjęcia. <laughs> Samo pomyślałem przed chwilą. Tutaj przy Sagradzie Gaudi zaprojektował szkołę. Teraz chodzimy po muzeum pod Sagradą, gdzie są porównania różnych elementów do natury, a to jest odbicie lustrzane zawieszonych linek, żeby wszystko się wspierało i było stabilne, bez żadnych nowoczesnych metod modelowania architektury. Tu jest warsztat, gdzie w dzisiejszych czasach pracują nad makietami różnych elementów, które później robią w większych wersjach. Skończyliśmy wizytę w Sagradzie. Strasznie wieje. A przed Sagradą w ogóle jest jakiś protest. Nie wiem, czy słyszę, słychać teraz. Chyba coś, e, że protestują robotnicy pracuj- pracujący e, nad Sagradą, żeby nie być deptanymi. Ale to tylko moje domysły, bo jedną linijkę tylko przetłumaczyłem z tego, co tam trzymali. Dzisiejszy deszczowy dzień idziemy do Casa Batlló. Tak wygląda Casa Batlló. Budynek, który został przez Gaudiego tylko wyremontowany. On nie został skonstruowany od samych podstaw przez Gaudiego. Fasada została zmieniona. I tak Gaudi wpuszczał światło do garażu na dół.
Dotarliśmy. Tu jest Casa Vicens. Dzisiaj się rozdzieliliśmy. Filip z Moniką poszli do parku Güell, a my idziemy do Muzeum Historii Barcelony. A tutaj przygotują książki na jutrzejsze święto Świętego Jerzego. Tu jest wejście do kasy biletowej, a pod tym placem znajduje się to całe muzeum. Zauważyliśmy, że w katalońskim czasami dwa L są oddzielone kropką. Kończymy bardzo fajną wystawę o jedzeniu. A tędy spływały rzymskie ścieki. Tutaj robili wino, a w takich otworach trzymali miód i sól, które dodawali do wina. Mamy dzisiaj Dzień Świętego Jerzego. Wszystko ma być przyozdobione różami, a związane jest to z legendą. Różami, tak. A związane jest to z legendą e, o świętym Jerzym, że był sobie smok i ludzie z jakiegoś miasta karmili tego smoka, aż w końcu skończyły im się jakieś świnie, inne zwierzęta i ustalili, że dadzą smokowi na pożarcie księżniczkę. No i wtedy przyjechał święty Jerzy, zabił smoka, a z krwi smoka wyrosły róże i róże podarował księżniczce. E, a święto to jest połączone też z Międzynarodowym Dniem Książek, dlatego zwyczaj jest taki, że mężczyźni daj, dają kobietom róże, a kobiety dają mężczyznom książki. Casa Batlló jest przyozdobiona różami dzisiaj, bo na górze jest grzbiet smoka, miecz wbity w smoka, no i krew, z której wyrosły róże. Zaskoczył nas grad, nie spodziewaliśmy się go tak szybko. To jest ten przystanek, gdzie jest dużo ruchomych schodów. Popróbujemy się wpasować w dziury, kiedy pada, trochę nie pada, znowu pada, nie pada. Dzisiaj jest taki dzień w kratkę. I stoisko z książkami.
Biedna Mewa nie wie, co się zaraz stanie.
I had this perfect
Sueño me volvió.